Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu. Nie, nie drapingu, w kolejnym po prostu odcinku na kanale Trolla. Dzisiaj mamy ekspres losy, nie ma drapingu, nie ma zdrapek. Może w przyszłym odcinku zobaczymy, poczekamy, zobaczymy. Ale dzisiaj zajmujemy się oczywiście ekspres losami i mamy każdy jeden, jaki chyba można kupić. Mamy szybką kasę, mamy słówka, mamy Vegas 777, Vegas 777 i mamy gorącą kasę. I od tego losiku dzisiaj zaczynamy. I oczywiście trzymamy kciuki. Tutaj, jak dobrze wiecie, szukamy minimalnie trzy moje szczęśliwe liczby gdzieś tutaj w tych chili. I tak, zaczynamy od siódemeczki. Oczywiście nie ma. Mamy szóstkę i ósemeczkę obok. Jedenastka też nie ma. 16 nie ma. 39 nie ma, a jednak jest. Tu mamy 39. Ok. Mam nadzieję, że się nie pomylę, ale jak się pomylę, to wiem, że mi pomożecie <laughs> i znajdziecie mój błąd, ale nie powinienem się pomylić. Powinno być ok. Dziewiąteczka nie ma. 20 niestety też chyba nie ma. Nie ma. 23. Nie mamy 23. Jedyneczka jest. No, jeszcze jeden numerek i będziemy mieli piątaczka. Nie dyszkę. Na dyszkę trzeba mieć 4 liczby, a my będziemy mieli może piątaczka, a może nie. Dyszka jest, niestety nie ma. I czwórka niestety też nie ma, także nie ma nawet piątaczka. No trudno się mówi, no chyba że gdzieś tutaj coś ominąłem, ale nie wydaje mi się. Raczej chyba jest tak, jak powinno być. Dobra. No to teraz przejdźmy sobie do... Dobra, może być ten Vegas. Duża zdrapa. I tu musimy znaleźć w grze od pierwszej do 15 po 3 symbole w rzędzie. Począwszy od diamenciku, dzwonka, podkowy, to jest piłka chyba, wisienki, bar, winogrono i pomarańcz. No i muszę mieć te symbole razy 3 w tych liniach tutaj. Ale tak, sprawdźmy, czy coś tu mamy razy 3. Tu mamy dwie rakiety, ale rakieta i tak nam nic nie dawała. Dwa pucharki, dwa diamenty, dwie podkowy, dwie świnki, dwa bary, dwa zegary, dwa diamenty i dwa puchary. No to szybko poszło. Tutaj mamy chyba puściutko. No to wygląda. I teraz tak, tu mamy dwa zegary.
Dwa diamenty, dwie wiśnie, dwa dzwonki, puchary, winogrona. No niestety nic tu nie ma, razy 3. Kolejny losik chyba do kosza. Chyba że coś tutaj źle robię, ale wydaje mi się, że chyba nie. <laughs> Ok, teraz mamy losik słówka. No i sprawdźmy tutaj. Czy mamy słówko BMW? Nie ma B, <laughs> nie, nie ma B, nie ma B, M jest i W też jest. Dobra, tutaj brakuje nam literki B. Aha, i tu musimy mieć oczywiście minimalnie 3 słowa z tych liter ułożone, żeby wygrać minimalną wygraną, czyli 5 zł. M-u sprawdźmy. Mamy E, mamy M, ale nie ma U, niestety. Woda. W jest, nie ma O, D jest i A też jest, ale nie ma O. Dobra. Pisz. Mamy P i nie ma ani... Nie, Z jest, a nie ma S. Dobra, to już nie ma S, to wiadomo, nie szukam, tu też nie ma S. M mamy, nie ma O. Dobra, idziemy dalej. Impreza. Mamy I, M, P, R, E, Z, A, czyli tu mamy plusik. I teraz tak, zwrotnik. Z mamy, W mamy, R mamy, nie ma O. No to wychodzi na to, że lipa niestety. Tutaj już jest. No, niestety. Słówka idą też do kosza. I ostatnia, chciałoby się powiedzieć zdrapka, no ale my tu mamy losiki, nie zdrapki. I tu mamy szybką kasę. I teraz tak, tutaj chodzi o to, żeby znaleźć w linii 3 moje szczęśliwe symbole, czyli albo w pionie, w poziomie, albo po skosie. I zależnie od tego, jak ta linia będzie leżała, no to tą wygraną wygrywamy chyba. No dobra, sprawdźmy teraz tak, jakby to w ogóle zrobić najlepiej, żeby to było widać. Pomaluję moje chyba symbole. Mamy dolara, znaczy no, tą monetkę z dolarem. Mamy kości i mamy też diament. Czyli wygląda na to, że tu mamy linię, która jest warta 4 zł. Jej! <laughs> Chyba jo. Jo tam. Jo. Ja z Kaszub, no to ja mówię jo czasami. Dobra, pasuje. Mamy tak linię, ale poczekajcie, mamy tutaj coś jeszcze. Mamy kości do to i koniczynka.
No tak. Chyba tak. Tutaj już nic innego nie będzie. Nie mamy ani kart, ani świnki skarbonki, ani podkowy, ani wisienek. No dobra, no to wygrywamy tutaj 4 zł. No dobre i to, chociaż no... Ach, te losy mi dzisiaj poszły kiepsko dość. Wygrywa ten najtańszy los, który kosztował 2 zł. Mamy tutaj jedną linię, która daje nam 4 zł. No i fajnie, ja tam się cieszę. <laughs> I co, kochani, myślę, że... Poczekajcie, może jakąś zdrapkę jeszcze zdrapię. Coś tu może znajdę. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. O! Kierunek kasy dołożymy sobie. Może coś tu jeszcze udrapiemy. Tylko nie wiem, czy mam jakąś monetkę do drapania. Mam dwójeczkę. Także drapiemy. Zdrapeczka numer 40. Trzymamy kciuki, żeby ten bilansik lekko poprawić. Albo będzie jeszcze gorzej, jak jest. <laughs> Ale dobre chociaż i to, że ten jeden losik był trafiony. Teraz tak, tutaj szukamy moje szczęśliwe liczby. 24, 32, 17 i 33. Albo możemy też znaleźć symbol pliku. No to jedziemy. 35 nie ma. 17. Mamy to, mamy to, także poprawiamy bilansik dzisiaj. Fajnie. 26. 32, kolejna zdrapka, kolejna liczba trafiona. Dwójeczka, ale fajnie. 23 nie ma, oboczek. 34 też oboczek, no i szkoda. 16 oboczek. 29 nie ma. I ostatnia liczba to 8 nie ma. No dobra, odkrywamy 17. Piątaczek i tam było jeszcze 32. Też piątaczek. No i dobra, może być. Poprawiamy lekko bilansik. Także kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki, może kolejne drapingi, a może kolejne losiki. Zobaczymy. Trzymajcie się, miłego dzionka. Pa, pa.